Siema, jeżeli oglądasz ten film w środę, to jeszcze dziś możesz skorzystać z kodu na AliExpress. Chciałbym Wam przypomnieć o nadchodzących wielkich obniżkach na AliExpress, a dokładniej 11 listopada w dzień singla, czyli dosłownie już za kilka dni, na AliExpress masa produktów zostanie przeceniona. A jeżeli chcecie zamówić coś jeszcze taniej, to dla nowych użytkowników serwisu, dla zamówienia za minimum $5, kod ALIPROMK8 obniży Wam cenę zamówienia o kolejne $4. Więcej informacji w opisie pod filmem. A dzisiaj pozdrawiam Reniferka, Annę, tego fajnego, Anona, Szymona, Team Podlasie, Mateusza, Kubę oraz Cubera. Jeżeli film Ci się spodoba, zostaw łapkę w górę, subskrypcję na kanale oraz udostępnij ten film. Zapraszam do oglądania. Motocyklista jedzie sobie spokojnie w nocy po mieście, gdy nagle osobówka uderza obok niego w barierkę. Motocyklista ze zbyt dużą prędkością wjeżdża w zakręt i wyjeżdża osobówce na czołówkę.
Scusami, oh! Che cazzo vuoi, oh, mortacci?
Starszy mężczyzna jedzie sobie rowerem i nagle się przewraca. Najprawdopodobniej przestraszył się on jadących pojazdów i zaczął ostro hamować. Motocyklista jeździ sobie na jednym kole po jakimś parkingu, gdy nagle podjeżdża do niego policjant.
What you doing?
Having some fun on a holiday.
Don't be doing wheelies, especially on the road.
All right.
We've gotten a couple calls.
All right.
All right? Sounds good?
Yep.
Sounds good. Awesome. I love the costumes, dude.
Thank you.
Yeah, I really do. But definitely don't be doing wheelies if you can help it.
Sometimes you gotta give the people what they want.
Huh?
Sometimes you gotta give the people what they want.
I'd rather not. That's probably a no. Probably a no. Hey, just because they want it doesn't mean it needs to be done.
Dwójka motocyklistów zauważa kilkunastu innych motocyklistów, którzy zatrzymali się na poboczu. Zaciekawieni tym, co się stało, postanowili się zapytać, o co chodzi. Okazało się, że jeden z motocyklistów wypadł z drogi.
Yeah, I feel fine. Just scraped up. Yeah.
Fuck.
I'll be alright. I don't even know what happened.
It's kind of wedged up in there, dude. See, it's underneath here. This has got to go up and over.
Yeah. Yeah.
Oh, I got cutters.
I don't know if it'll kill it or not. Only mash a little bit.
It's the Bang Mac.
Oh.
Motocyklista podczas jazdy po mieście zauważa dym. Postanowił więc sprawdzić, co się pali.
Damn. Hey, bro. Hey. Like back at that light on the left, there's a dumpster fire. Yeah. It's small, but it's right at the light on the left in the alley. And it's on fire, yeah, on this side. Yeah. No problem. <laughs>
Mężczyzna wychodzi wprost pod koła rozpędzonych samochodów na autostradzie.
What are you doing? Are you kidding me? You're gonna blame me for that, dude? <laughs> You're walking across the freeway and I'm hitting the brakes to avoid killing you.
Motocyklista zauważa na drodze chorą mewę. Postanowił więc się zatrzymać i przenieść ją na pobocze.
Dwójka motocyklistów goni mężczyzna w samochodzie. Niestety nie jestem w stanie stwierdzić, o co chodzi, natomiast w pewnym momencie wyskakuje do nich z samochodu. To już na tyle w tym materiale. Koniecznie wbijajcie na AliExpress, gdzie z kodem ALIPROMK8 dla nowych użytkowników zyskujecie darmowe $4 przy zamówieniu za minimum 5. A no i 11 listopada są wielkie przeceny na AliExpress.